Dzień dobry. Witam na omówieniu zadania Punkty sukcesu w ramach Akademii Programowania U M C S. Główną postacią tego zadania jest Harpagon, który postanowił zapisać swoje transakcje w postaci punktów sukcesu. Punkty sukcesu tworzą nam pewien ciąg liczb całkowitych i nasze zadanie polega na tym, żeby obliczyć sumy punktów sukcesu we wskazanych przedziałach. Na początku przyjrzyjmy się danym wejściowym. Na początku dostajemy informację o liczbie transakcji N oraz liczbie zapytań Q, po czym w kolejnej linii dostajemy n liczb całkowitych, które są naszymi punktami sukcesu. W kolejnych Q liniach otrzymujemy pary liczb, które są właśnie tymi przedziałami transakcji, dla których chcemy policzyć sumy. Więc na początek omówmy sobie, skąd biorą się dane wyjściowe. Dla pierwszego zapytania chcemy policzyć sumy pomiędzy transakcjami od jeden do trzy. A więc ta suma to będzie sto plus minus dwieście plus trzysta. Czyli dla pierwszego zapytania to będzie liczba dwieście. Dla kolejnego zapytania dwa, cztery musimy zsumować minus dwieście, trzysta i minus czterysta, co daje nam w sumie minus trzysta. I dla ostatniego zapytania od jeden do pięć musimy zsumować wszystkie te wartości od pierwszej do piątej transakcji. I dostajemy dlatego trzysta. W jaki sposób rozwiązać to zadanie? Oczywiście pierwszym podejściem jest no to, żeby taką zwykłą pętlą zsumować sobie wartości, które znajdują się pod pozycjami poszczególnych transakcji od A do B. Problem polega na tym, że jeżeli będziemy mieć sporo takich zapytań, to takich sumowań wykonamy bardzo dużo. Ponadto będzie dużo operacji, które będziemy po prostu powtarzać. Co możemy zatem zrobić, żeby takie rozwiązanie przyspieszyć? Możemy wykorzystać mechanizm kumulowania sum. Polega on na tym, że zamiast wczytywać kolejne dane do kolejnych komórek tablicy w pamięci, e, zapisujemy sumę wszystkich dotychczasowych elementów. Zobaczmy na przykładzie.
Przygotowałam sobie sześcioelementową tablicę, w której zapisywać będziemy kolejne sumy. Jeżeli mamy zero transakcji, no to ta suma oczywiście jest równa zero. Wczytuję sobie pierwszą transakcję i wpisuję ją do tej komórki tablicy, dosumowując do tego, co mam z lewej strony. Czyli w tej komórce będziemy mieć sto. Idziemy dalej. Wartość minus dwieście. Dosumowujemy do tego, co mamy w komórce poprzedniej, czyli mamy minus sto. Kolejną wartość dosumowujemy i dostajemy tutaj dwieście. Kolejna wartość minus dwieście i kolejna wartość to trzysta. I teraz co musimy zrobić, żeby policzyć sumę z zadanego przedziału? Weźmy sobie pierwszy przykład. jeden, trzy. Patrzymy teraz na to, co mamy w komórkach, które znajdują się na pozycji o jeden mniejszej niż początek, czyli tutaj, i w komórce końcowej, czyli tutaj. I te wartości odejmujemy, czyli dwieście odjąć zero, czyli naszą odpowiedzią będzie dwieście. Dla kolejnego przykładu dwa, cztery. Bierzemy sobie wartość o jeden mniejszą, czyli sto i wartość minus dwieście. Minus dwieście minus sto daje nam minus trzysta. I ostatnie jeden, pięć, czyli patrzymy sobie na komórkę o jeden mniejszą, czyli zero i na komórkę pięć, czyli trzysta. trzysta minus zero to trzysta. I stąd otrzymujemy poprawne odpowiedzi. W przypadku tego podejścia, no proszę zauważyć, że wyciągnięcie każdej tej wartości nie wymaga od nas ponownego przejścia przez taką tablicę. A więc za każdym razem obliczenie odpowiedzi dla każdego tego przedziału będzie się odbywać w czasie stałym. Dziękuję za wysłuchanie omówienia. Powodzenia!